Dzień dobry. Moje nazwisko Gołębiowski, jestem lekarzem pediatrą i odpowiadam za pracę oddziału pediatrii w Szpitalu Wojewódzkim imienia Sokołowskiego w Wałbrzychu. Chciałbym poruszyć taki problem, który wydaje mi się ciągle aktualny, czyli kwestia wiedzy medycznej, którą się posługujemy. My, lekarze, posługujemy się wiedzą, czy powinniśmy się posługiwać wiedzą opartą na faktach. To jest taki e, sposób pozyskiwania wiedzy i stosowania jej w praktyce oparty na rzetelnych badaniach naukowych. E, stykamy się w naszej pracy jakby z, z drugim źródłem wiedzy, z którego korzystają dużo częściej rodzice. E, wiąże się to z, oczywiście z dostępem do e, środków e, przekazu, takich jak telewizja czy internet. I często to ta wiedza, którą tam można pozyskać, nie jest w żaden sposób zweryfikowana. Ale ponieważ jest atrakcyjna dla odbiorcy, więc bardzo chętnie jest używana. E, zwłaszcza że pozycjonowanie pewnych informacji e, medycznych w mediach właśnie tego typu wpływa na e, no, też duży niepokój rodziców. Dla przykładu powiem, że jeżeli wpiszemy w wyszukiwarkę internetową powiększony, frazę powiększony węzeł chłonny, to na pierwszym miejscu dostaniemy odpo- dostaniemy odpowiedź, że jest to białaczka. No i teraz możecie sobie Państwo wyobrazić, jaki jest dalszy ciąg, to znaczy niepokój rodziców, zanim uzyskają jakieś zweryfikowanie tej odpowiedzi, no to mija dłuższy, dłuższy czas dużego napięcia w rodzinie. E, powiedzmy, to jest taki grubszego kalibru problem, czyli onkologia. Natomiast na co dzień mamy dużo prostsze sytuacje, na przykład obecne, w zasadzie już teraz przez cały rok infekcje, najczęściej etiologii wirusowej.
które w wielu wypadkach są zupełnie niepotrzebnie leczone preparatami, które e, albo nie są potrzebne, albo mogą być szkodliwe dla, dla dzieci. E, dodam, podam to taki przykład z mojej praktyki sprzed kilku lat, gdzie matka trzymiesięcznego dziecka e, zwróciła się do mnie o pomoc, zaniepokojona tym, że nie jest w stanie podać wszystkich leków przepisanych z powodu kataru e, i takich, które sama gdzieś tam znalazła e, do stosowania u dziecka no, z nieznacznie nasilonym katarem. E, okazało się, że dziecko dodatkowo nie jadło. Jak podsumowaliśmy ilość syropów, które to dziecko otrzymuje i cukru, które, e, który jest w nich zawarty, okazało się, że przeciętny człowiek nie jest w stanie tyle cukru przyjąć, jeszcze do tego mieć apetyt. W ogóle o tym zapominamy, stosując różne preparaty tego, znaczy takie, które są poza, e, albo które można e, zakupić bez przepisa-, bez przepisania przez lekarza. Jest to masowy problem, który, z którym się spotykam. E, następny problem to jest pewne e, nadużywanie leków, e, które zwraca e, moją i nie tylko moją uwagę. To jest stosowanie masowe leków przeciwastmatycznych u dzieci, które mają zwykłe infekcje wirusowe i nie mają żadnych podstaw do rozpoznania astmy. Stosowanie inhalacji, w tej chwili już nie ma rodziny, nie znam rodziny, która nie ma w domu inhalatora. I przy każdej okazji stosuje leki albo sterydy wziewne, które są stosowane w astmie, albo leki rozkurczające oskrzela, no dziwiąc się, że nie ma specjalnie efektu po takim leczeniu. W związku z tym apeluję jakby do, do wszystkich rodziców, żeby wiedzę uzyskiwali od lekarzy, którzy wiedzą opartą na faktach powinni się posługiwać. No różnie oczywiście to też bywa, ale najczęściej ta wiedza pozyskiwana od lekarzy pozwala na uniknięcie niepotrzebnego, niepotrzebnego leczenia. Problem, który też jest bardzo powszechny, to jest traktowanie gorączki jako choroby. Rodzice przychodzą często z taką informacją, że już czwarty czy piąty dzień stosują leki przeciwgorączkowe według tam schematów e, różnie formułowanych i dziecko dalej gorączkuje. Otóż, proszę Państwa, to postępowanie być, powinno być zgoła inne. Czyli najpierw trzeba ustalić rozpoznanie, dlaczego gorączka występuje, a potem stosować lub nie stosować leczenia.
Natomiast taka praktyka, jaka teraz ma miejsce, prowadzi do tego, że możemy mieć działania uboczne, bo każdy lek, może poza preparatami do homeopatii, ma działania uboczne. W związku z tym narażanie dziecka niepotrzebnie na działania uboczne różnych leków stosowanych no, nie jest uzasadnione. Proszę pamiętać też, że gorączka nie równa się ból. Czyli może być dziecko, które gorączkuje i być we względnie dobrej formie, nie narzekając na ból. A jeżeli mamy, i wtedy nie ma potrzeby stosowania tych leków, albo jeżeli mamy dolegliwości na przykład związane z zapaleniem ucha środkowego, wówczas stosujemy lek przeciwbólowy, a nie przeciwgorączkowy, jak to się bardzo popularnie stosuje. No i ostatnio powstał taki, no pewna praktyka powstała, która polega na tym, że traktujemy leczenie przeciwgorączkowe na równi z leczeniem paliatywnym czy leczeniem bólu przewlekłego, stosując leki przeciwbólowe w takim mechanizmie, jak stosuje się tu u pacjentów w schyłkowym okresie na przykład choroby nowotworowej, gdzie musimy mieć stałe stężenie leku we krwi, żeby pacjent nie odczuwał dolegliwości. W przypadku gorączki czy bólu ucha stosujemy te leki doraźnie, dlatego też przenoszenie pewnych praktyk ze specjalistycznych działów medycyny do postępowania w prostych schorzeniach nie ma żadnego uzasadnienia. Dziękuję Państwu.